Meow.
Że tak powiem, witam. Dzisiaj zajmiemy się amatorskim studiem fotograficznym. Już od iluś lat interesuję się fotografią i kręceniem filmów, ale amatorsko. Robiłem to na białych ścianach czy prześcieradłach, niestety przy złym oświetleniu i nie miałem takich efektów, jakich bym chciał, gdzie uzyskujemy w telewizji czy w półprofesjonalnych studiach. Zainwestowałem trochę pieniędzy w sprzęt do takiego właśnie, właśnie amatorskiego studia. I tu w tym pudełku ponoć ma się mieścić green screen, czyli zielone tło. Co my tu jeszcze mamy mieć? Mamy mieć statyw, dwa statywy na oświetlenie, dwie lampy sto dwudziestopęciowatowe, które teoretycznie mają dawać światło dwa razy dwieście watów, sześćset watów, dwa razy sześćset watów. No zobaczymy. I jeszcze ma być belka poprzeczna, gdzie będzie ten screen, green screen umontowany. No to powoli zaczynamy się brać do roboty. Zobaczymy, czy wszystko jest i się zgadza. No i dwa parasole. Niestety nie włożyłem dużych środków finansowych, ale ceny moim zdaniem są dość proporcjonalne. Jeśli ktoś chce amatorskie studio sobie robi, zobaczymy, jaki będzie efekt i jak to będzie działało. I na chwilę obecną mam tylko dwa gwinty, czyli jak ktoś się zajmuje bardziej fotografią, czyli w profesjonalniejszych światłach czy oświetleniach mają nawet pięć gwintów, sześć gwintów, o wiele mocniejsze lampy. Ja mam nadzieję, że to, co tu jest, mi wystarczy i będzie satysfakcjonujący efekt, który da mi więcej zabawy z tego, co robię. No to do dzieła. To widzimy solidnie zapakowane produkty, będziemy się zabierać do odpakowywania. Tak, tu już wiem, że tu był paragon, na razie się wszystko zgadza. Porządna firma. No i mamy pierwszy gwint do żarówki. Drugi gwint do żarówki. Tu podejrzewamy, że znajduje się green screen. On miał mieć metr sześćdziesiąt. No to się zgadza, bo ja mam metr siedemdziesiąt pięć. Jest belka. Mamy aluminiową belkę. Solidnie zapakowane. Z jednej strony fajnie, bo nie uszkodzi się, ale teraz to człowieku odpakowuj.
Już możemy dostrzec zielony green screen. Zgadza się. Czy wy też byliście tak niecierpliwi, jak odpakowywaliście prezenty? Nie mogę z tego. Klipsy do naszego green screena, żeby tło nie opadało. Tu jest osobny rachunek, bo muszę powiedzieć, że firma była solidna. Zamówiłem tylko green screen, ale sobie mówię, a coś oświetleniem i co z ramą. Że tak powiem, znalazłem u nich też w dobrej cenie przystępny towar. Zamówiłem też, domówiłem. Przesyłka przyszła ta sama, dogadałem się telefonicznie. Wszystko profesjonalnie. I oto nasze parasole. Że tak powiem, myśląc szczerze, można by było to zrobić samemu. No ale już za późno, sprzęt kupiony. Te parasole właśnie będą służyły, żeby odbijać nam światło na dany przedmiot, czy artystę, czy postać. Chyba jak każdy się też domyśla. Tu prawdopodobnie znajdują się stojaki, o ile mnie intuicja nie myli. I tak, zgadliśmy. Stojaki na nasze oświetlenie. Już czuję, że dość solidnie wykonane. Za tą cenę. Powiem, jestem na razie usatysfakcjonowany. Przyjemny, prosty w obsłudze sprzęt. Mamy dwa stojaki. Bardzo mnie interesują lampy, jak one będą dawały światło. No, stawiam, że tu są nasze żarówki, są podwójnie zabezpieczone. Co stawiacie? Ja stawiam, że tu jest żarówka. Tak, tu właśnie znajdują się energooszczędne żarówki o mocy stu dwudziestu pięciu watów, które dają ponoć sześćset watowy efekt.
No i to by było na tyle. To tak. Żarówki dwie, sto dwadzieścia pięć watów energooszczędne, green screen, dwa statywy, dwa parasole i dwa gwinty do żarówek. I jeszcze rama, na której będzie umontowany green screen. Zobaczymy, zaraz będziemy to wszystko montować, zobaczymy, jaki będzie efekt, czy to spełni swoje oczekiwania i moje oczekiwania, czy jednak sprzęt był za tani, czy po prostu niezbyt efektywny. Najbardziej mnie zastanawiają światła. No to do usłyszenia. To wracamy do naszego filmiku instruktażowego z małego studia amatorskiego. Już skręciłem jeden statyw z naświetleniem. Jeszcze został nam drugi. Powiem Wam, prosto wszystko idzie zrobić, bardzo łatwo. Tu mamy green screen, mamy belkę i dwa statywy. Powiem Wam, statywy są takie same do światła i do podtrzymywania naszej belki i green screena. Gdybym to wiedział, zrobiłbym choćby z miotły, czy nie wiem, z jakiegoś yy, drewna taką belkę. Nawet widziałem na YouTubie, jak ludzie zbijali sami z drewna obramowanie do tego. No ale mamy półprofesjonalnie, niech tak będzie. I to wygląda tak. To jest nasze oświetlenie. Oprawka do żarówki i żarówka sto dwudziestopięciowatowa, która daje dość mocne światło. Zaraz wam zobaczycie, jak, jak to działa i jak oświeca, oświetla nam postać czy dany produkt to światło. Bez green screenu stanę tutaj, włączę tą lampę. Powiem, że to jest w własnym zakresie, mam z przedłużacza yy, gniazdkowe automatyczne włączanie bezkablowe, bo tak to niestety z oprawki jest włącznik, trzeba naciskać. No i pokażę Wam, jakie będzie oświetlenie. To jest tylko jedna. Jeszcze mamy drugi zestaw, który będzie uderzał z tej strony. To myślę, że będzie jeszcze lepiej. Powiem tak, jestem zadowolony. Zdjęcia moim zdaniem będą już wychodzić solidne, fajne. Teraz przy tym świetle zamontuję Wam kolejne rzeczy. Czyli mamy ramę naszą, dajemy green screen na nią. Do zestawu z green screenu dodali nam dwie kramerki, które mogą nam w zaczepieniu na daną wysokość green screena, który się już nie zsunie.
No i pięknie. Mamy nasze tło. Zobaczymy. Świetnie. Tło już jest. Tak trzymać. Teraz Wam pokażę, jak się montuje ten drugi statyw z oświetleniem. No i tutaj mamy nasz ostatni statyw, który pójdzie czwarty, czyli na oś-, drugie oświetlenie lampy. Jest bardzo prosty. Odkręcamy śrubkę. Śrubka jest poluzowana. Rozkładamy nasz statyw studyjny. Ja jestem chcę, żeby było pewniej, czyli trochę stabilniej, żeby było na podłożu. Zakręcamy naszą śrubkę. Tu Wam pokażę właśnie, są właśnie te sprężynki. Jak odkręcamy jeden, automatycznie nam się podnosi. I odkręcamy drugi, też wyskakuje. Tak samo jak chcemy zakręcić, to przytrzymujemy i zakręcamy. No i wyciągamy naszą, naszą drugą i ostatnią oprawkę do żarówki. Powiem tak, myślałem, że będę żałował, że mam oprawki tylko dwie, nie mam na dodatkowe żarówki jeszcze. Jak wiemy, w profesjonalnych studiach mamy różne uchwyty do montowania zacienień czy przemiany kolorów, które na przykład na danej postaci czy przedmiocie chcemy zastosować. Powiem tak, na razie mi to wystarczy, zawsze możemy dokupić po prostu dodatkowe elementy. Odkręcamy śrubkę na maksimum, żeby weszedł nam gwint. Przekręcamy, żeby była stabilność. Świetnie. Następnie nasz parasol, drugi w sezonie. Parasol, który, przypominamy, będzie odbijał nam światło i oddawał je z powrotem na naszą postać, którą będziemy fotografować. Tak samo odkręcamy śrubkę, żeby weszło i zakręcamy. Tu można wszystko sobie regulować, tak samo wysokość, kąt światła, jaki chcemy, żeby nie było tych cieni, które są niepożądane przy wycinaniu czy obróbce zdjęć. Już mamy. I nasza ostatnia żarówka. Jeszcze raz przypominam, żarówki sześćset watowe, które dają moc sześćset watowych żarówek, a są sto dwudziestopięciowatowe, energooszczędne. No i je montujemy.
Świetnie. Wiadomo, wysokość, podobnie. Już mamy gotowe. Bardzo szybki montaż, demontaż, można przenosić. Zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt. Podłączymy do naszej przedłużacza. No i mamy pierwsze i drugie. Ona też się naświetli, nagrzeje, będzie jeszcze widać, że jest słabsza w tym momencie. Zobaczymy efektywność. Jeszcze zrobimy testy. Zgasimy tą, puścimy drugą, pierwszą. Świetnie, szybki montaż, jak widzicie, prosto, tanio. Można mieć półamatorskie studio w domu. Zapraszam do dalszych filmików, czy do korzystania. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jak ten, to pytajcie, zadawajcie pytania, chętnie odpowiem. Trzymajcie się, na razie. Jeszcze Wam pokażę, jak działa green screen, co można właśnie z nim zrobić. Wiem, że na YouTube już są takie filmiki, ale czym więcej, tym lepiej, tak? Każdy jeden zrobi gorzej, drugi lepiej. Ja akurat może nie mam do, do tego wprawy, ale komuś się przyda. O! Witam ponownie, teraz sprawdzamy nasz green screen. Mogę jeszcze rolety spuścić, bo teraz jest światło od zewnątrz. To też nam dużo daje, jak producent mówił tego green screena, on jest przenikliwy, czyli światło te naturalne z zewnątrz wpada nam i naświetla nasz green screen. No to zobaczymy, co możemy tu robić. Czy ruchy są właściwe? Jak nas tu widać? Dobra, zapalamy jeszcze światło. Czy będzie jakiś efekt? Sprawdzimy. Sam jestem ciekawy. Uuu, razi. Ale jest dobrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie w obróbce filmowej, na zdjęciach. O, czyli powiem tak. Tanio, ładnie, sprawnie. I mamy nasze studio. Ale co tu możemy robić, to wam pokażę. Raz. Albo dwa. Albo trzy. Albo i cztery. Trzy. Pięć. Wracamy do normy. Do naszego green screenu. Mówię, fajna zabawa, jeśli kogoś to zainteresowało, zainteresowało. Można się rozwijać, robić zdjęcia. Teraz tylko do przodu. To do zobaczenia.